E, I, O, U, A, E, I, O, U. Chrząszcz brzmi w trzcinie, stół z powyłamywanymi nogami. Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w UKF Funny News. Zastanawialiście się kiedyś, czy możemy używać tylko zaimków w zdaniu? Okazuje się, że tak, możemy. Kilka niecodziennych sytuacji zarejestrowały nasze kamery.
Tu? Tu! Tu? Tu!
To ona! To ona!
Tamta? Tamta.
Posłuchajmy, jaka czeka nas pogoda.
Dzień dobry Państwu. Zanim przejdziemy do dzisiejszej prognozy pogody, chciałabym przedstawić Państwu krótką relację świadka z wczorajszej burzy, która przeszła nad Goręczynem.
Cały czas tak tłukło, ale tak tłukło. Całe noce, całe dnie. I takie odgłosy. Uu, uu, uu. Jak tu spać? Jak tu się położyć? Już nie wiem co.
Wracając. Niesprzyjająca aura będzie nam towarzyszyć przez cały dzień. W całej Polsce będziemy mogli zaobserwować różne nietypowe sytuacje. Zjawiska pogodowe, takie jak na przykład huragan Baksy, który może wywiać wszystkich uczniów ze szkoły. Także panie woźny, pilnujcie uczniów przy drzwiach. Ciśnienie może spadać w dół, a temperatura może być mroźna, a nawet minusowa. Nasi meteorolodzy zapowiadają, że w nocy może być ciemno.
Wiadomość z ostatniej chwili. Zaginął komar. Dzisiaj w Goręczynie zaginął komar pospolity. Szaro-czarny. Wydaje charakterystyczny dźwięk. Bzzz. Wabi się Karol. Staraliśmy się go oswoić, ale nie reaguje nawet na wołanie. Proszę każdą osobę, która wie, gdzie może się on teraz znajdować, o kontakt na facebookowym profilu redakcji. Marcelina przygotowała dla nas o wszystkich wywiad z panią Katarzyną oraz panem Wojtkiem odnośnie lekcji WF-u.
Dzień dobry wszystkim. Dziś porozmawiamy z osobą, której nie trzeba przedstawiać, która jest znana, lubiana, kochana i inne na na na. No dobrze, zaczynajmy. Pierwsze pytanie. Po co Państwo tutaj stoją?
Ponieważ zgłosiliśmy się na waszą prośbę, tak, żeby odpowiedzieć na wasze pytania.
No dobrze.
Marcelinka mnie pięknie poprosiła, więc jestem.
No. Kolejne pytanie, czyli drugie, co jest następstwem pierwszego. Dlaczego piłka do hokeja się nie odbija? Czy plastik jest jakiś lepszy? Gorszy?
Przede wszystkim plastik w piłce do hokeja ma specjalne właściwości, które powodują to, że jest bardzo sprężysty.
I dzięki swoim wypustkom, czyli odpowiednim dziurkom w piłce, ona się odbija w taki, a nie inny sposób.
No tak, rozumiem.
Nadając jej rotację
Oczywiście. No, dobrze.
w grze.
Czujecie się Państwo lepsi, mając swój osobny pokój nauczycielski?
Bardzo dobre pytanie. My w swoim gronie czujemy się dobrze i cieszymy się z tego, że jesteśmy tu, a nie wyżej.
Ale chętnie zapraszamy każdego chętnego, który chciałby, że tak powiem, dołączyć.
Do nas dołączyć, napić się kawy, herbaty, choć na to czasu brak.
No dobrze, kolejne pytanie jest skierowane do Państwa od wszystkich uczniów. Czy w głębi duszy śmieszy Państwo widok męczących się uczniów?
Zawsze. <laughs> Może na poważnie. Przede wszystkim my chcemy dla Was tylko i wyłącznie Waszego dobra.
Mnie cieszy każdy drobny wysiłek, ale takie typowe znęcanie się raczej nie.
Aha, no dobrze.
Wywiad w dzisiejszym wydaniu UKF News, przeprowadzony przez Darię z absolwentem naszej szkoły gimnazjalnej w Goręczynie.
Co przyniosła ci ta szkoła?
Ta szkoła nie przyniosła mi nic ciekawego. Oczywiście nie licząc choroby psychicznej i depresji.
No dobrze, a co wyniosłaś z tej szkoły, nie licząc...
Nie licząc czego? Depresji i choroby psychicznej?
Dokładnie.
Chcesz naprawdę wiedzieć, co ja wyniosłam z tej szkoły?
No tak.
No, a więc słuchaj. Dysk z ósemki i dwa kable RS-32.
<laughs> No dobrze, to może pani już podziękujemy.
Odbyły się drugie gimnazjalne wyścigi balonowe. Udział wzięły klasa druga A i B gimnazjum. Wystartowali o godzinie 10. Pogoda sprzyjała uczestnikom. Latali oni nad lasami, drogami i polami. Jednak klasa A wypadła z hukiem w tym roku. Zaczęła za szybko lądować i zahaczyła o drzewo. Zginęli na miejscu. Dlatego też w szkole miejsce klasy A zajmie klasa B. A na sam koniec sonda przeprowadzona przez Marcelinę.
Sobie, że jesteś pilotem samolotu pasażerskiego, który ma 47 pasażerów. Dwóch wysiadło w Londynie, następnie 16 w Paryżu, a w Tokio wsiadło 12. Ile pilot ma lat?
Tyle co ja.
Kogut wzniósł jajko na granicy polsko-czeskiej. Kogo jest jajko?
Polski.
Kogut to znosi jajko.
Ile zwierząt Mojżesz wziął na arkę?
Dużo.
Każdego gatunku po jednym.
Kij ma dwa końce. Ile końców ma 7,5 kija?
14. 16.
Wszystko w dzisiejszym wydaniu UKF Funny News. Dobranoc i życzę miłego dnia. To się jeszcze kameruje?